Cześć, witajcie, z tej strony Marcel. Dzisiaj nagrywamy sobie grę na komputerze, taka jak Phasmophobia. Kupiłem ją dlatego, żeby zrobić content na odcinek i w ogóle, żeby sobie grać. Zarobiłem trochę pieniędzy, mam piąty poziom. To pierwsze co, no to może jedziemy do szpitala, bo też mam. Dawno nie nagrywałem to, więc tak dziwnie będę gadał, bo nie będę wiedział co, bo to jest gra w końcu. Dobra. Możemy jechać na hardkorowe, czyli asylum lub szkoła, hardkorowe dwa miejsca, lub do zwykłego domu, lub dwie farmy. Ja bym wziął na grid tego, znaczy na ten, no, to z GTA tak, ale nie ma tylko kółka, ale inne tam rzeczy niesprawiedliwe, znaczy sprawiedliwe, ale zrobimy może cięcie? Znaczy jeszcze, dobra, nie robimy cięcia, po prostu sobie poczekajmy. Po prostu sobie poczekajmy. Dobra, jesteśmy po cięciu. To więc tak. Co pierwsze, moja ulubiona rzecz to latareczka. Znaczy radyjkę to ja raczej nie wezmę se. Tylko muszę go teraz wyrzucić. Znaczy nie muszę, ale co pierwsze zawsze biorę se kamerę. Kamera się mi przyda. Jak coś, robiłem tą grę, robiłem, żeby się nie zawieszała. 20 FPS-ów tam ma ta gra, tak na razie. Ale może zobaczę, jak to będzie wyglądać na odcinku. Dobra, jak nasz duch się nazywa? Georgie Miller. Georgie Miller. To fajnie nawet. Oh. Ten dom kiedyś załatwiłem. I ja tylko jeden raz w nim grałem. Ale jaki? Jedziemy z tym duszkiem. Ciekawe, czy coś wy w ogóle widzicie. Pewnie mam jasność pewnie wyłączoną w telefonie. Dlatego nic nie widzę. Praktycznie nie, jak nagrywam. Ale może normalnie na odcinku będzie widać. No, mamy zielony klucz. A jak się go podnosiło? A. Dobra. Podnieś. No, gdzie jesteśmy? Łazienka, dobra. A, temperatura. Będę musiał wziąć.
Słyszeliście to? Bo słyszę ducha. Ostatnio się tak wystraszyłem, że aż podskoczyłem. Ostatnio się tak tego wystraszyłem, że aż podskoczyłem. I to było właśnie w garażu, a nie chcę tego powtórzyć. A chyba on jest na górze. Obawiam się co do czego, bo nie chciałbym mieć ducha na górze. Tam dokładnie pokoju jeszcze nie sprawdziłem. Okej, dobra. Bo chyba wy nie widzicie mojej temperatury. Chyba nie widzicie mojej temperatury. No ale powiem, ile będzie stopni. Kiedy znajdę tą temperaturę. Jesteśmy w salonie jakimś. Znaczy jakimś pokoju. Nie salon. O nie, garaż. Jak ja nienawidzę garaży w tej grze. W tej grze, jak ostatnim razem, to wtedy się tak wystraszyłem, to od tamtej pory nie lubię garaży. Powstrzymuję swój strach. Dla odcinka. Czemu ja coś słyszę? O, duch nam nalał wody. Puścił wodę nam. Jakiś spryciarz, czy gdzieś tu jest. Dobra, idźmy po aparat. Zrobić fotkę temu. Dobra, 5 minut minęło. Bez strachu. Może trochę się wystraszyłem, bo usłyszałem wodę, to od razu wiem, że gdzieś jest na tym piętrze, ale tak średnio bym powiedział. Dobra. Czyli tak, kamerę wyrzucam jak na razie. Czyli tak, gdzie mam aparat? Tutaj, dobrze. Mam tu aparat. Idziemy zrobić fotkę. A mi się wydaje, czy tam nie było ducha czasem? Nie chcę się schizować też. Kurde, nie zobaczyłem, jaka była aktywność. To jest najgorsze teraz. Zrobić zdjęcie i jeszcze zginąć, bo ja jeszcze w tej grze ani razu nie zginąłem. Chyba?
Dobra. Zamkniemy się. Sprawdźmy, czy zaliczyło. Czemu nam zaliczyło jako kość? Czemu nam zaliczyło kość, skoro zrobiłem zdjęcie wody? Brudnej. Coś tu jest zgliczowane i to ostro. Ostatnio jak robiłem zdjęcie odcisków na płytce, znaczy nie płytce, tylko przycisku od światła, to zaliczyło mi jako brudną wodę. Mimo to, że jej w ogóle nie było w mieszkaniu. Słyszycie to? Ej nie, jak to coś mi otworzy drzwi, to się wystraszę. Ej nie, może nie ma ataku, ale to jest najgorsze. Ja pierdzielę, nie wiem, gdzie to coś jest. Mam pięć temperatury. Tam jak się patrzy, mam 4. To... Jezus, no nie wiem, czy jest dziesiątka, czy co. Jezus. Ej, to jest najgorsze uczucie, kiedy zamykasz się w łazience, a tu nagle jakieś kurna jumpscary. Jezus. To chyba była przez chwilę dziesiątka. Widzowie. Ej, ja nigdy tak nie miałem. Jak się kampiłem. Bo no, gdy zacząłem nagrywać ten odcinek, znikąd duch nagle jest taki agresywny. Ja. A ja myślicie, że kto to może być? Bo on jest tutaj chyba. Jezus, jak chcę zakończyć ten odcinek, nie chcę go nagrywać dalej. Ale miałem -3. Miałem -3 niedawno, przed sekundą. Jezu, on jest gdzieś tutaj. Prawda? Tak. Ej, nie, jak jeszcze raz mi wyskoczy, to ja wychodzę. Ja wychodzę i nie mam zamiaru tego nagrywać dalej. Ty gnoju głupi.
Ja chcę stąd wyjść. Nie zamierzam tego dalej nagrywać. Ta gra jest fajna. Ale creepy to jest, jak ktoś ci wyskakuje przed twarzą w łazience, ty stoisz w rogu, biednym, z aparatem i latarką i temperaturą. A ten durny duch, demon, ktokolwiek to jest, ci tak wyskakuje. Jezus Marian, jaka aktywność. Czy wy to widzicie? Na siódemce, nie, na ósemce była aktywność. A nawet była niedawno, wtedy jak weszłem, była na dziesiątka. Przed 2 sekundy. Teraz jest zero albo mnie nie ma. To wygląda też jak Banshee. Nie może być Banshee. Chyba. Znaczy nie mam dowodów aż tak. Mam co jedynie mroźne temperatury chyba. Bo miałem -3. To teraz kto może być jak mroźne widmo, Phantom, Banshee, Mara, demon. O nie, nie gadajcie, że to będzie demon. Kurde. Bym miał zdjęcie ducha już. Mam 50%. Będę musiał sobie kupywać tabletki. Muszę zaoszczędzić na tabletki. 8, 8. Aktywność 8. Kurde. Teraz tak. Musimy obmyślić plany, jak go tutaj porobić. O Jezu, dziesiątka. Dobrze mnie tam nie było. O, dobra, już nie ma dziesiątki. Chyba przez 3 sekundy? Oj, creepy, creepy. Normalnie się wystraszyłem. Tak. Jest to. Temperatura była. Freezing temperatures. Spirit box. Oj, Spirit boxem można go tutaj trochę wkurzyć. Krucyfiks. Oj, krucyfiks się na 1000% przyda. Krucyfiks się na milion procent nawet przyda. Musimy się dowiedzieć. Musimy się dowiedzieć, kim on jest. Zobaczmy, czy mój lifehack zadziała. Bo kiedyś go zrobiłem, ale nie widziałem orbów. Jaka jest teraz aktywność? Szóstka. Dobra. Zaryzykujmy. Ja tam nie wchodzę. Mam lifehack, może który działa. Nie wiem.
Otwieram sobie na rozszerz. Wyrzucam kamerę. Ale nie w taki sposób. Czekajcie. Czekaj, ja nie ogarniam. Dobra. Teraz tak, pobiegnijmy sobie do busa. Nie zamierzam tam wchodzić. Jak widzieliście, ci co mają 10 lat, naprawdę będą, jak to oglądają, to wtedy to będzie najgorsze. To więc tak, oglądamy to, co jest tam, gdzie są drzwi skierowane. I musimy się przypatrzyć orbów. Takie, jak ktoś nie zna, nie wie co to orby, to są takie małe kuleczki białe. Ale jak ich nie zobaczymy, oj, to trzeba wsadzić chyba kamerę tam, gdzie duch. A duch jest agresywnym. Nie obrazicie się, jak teraz zakończyłbym odcinek, ale zgadując, jaki to duch? <laughs> Chyba nie, bo on jest... Czekaj, jaki duch jest aktywny, gdy ktoś wchodzi do domu i od razu włączał się dziewiątka? Tak jak u mnie. Weszłem do domu, była... I wyszłem z tego domu, była dziewiątka, ale gdy znów ponownie wtedy weszłem, żeby zrobić zdjęcie, zostałem tam, on mnie wystraszył, wróciłem i już była dziesiątka cały czas wtedy. I jak wyszłem, to wtedy już się obniżyło do siódemki. I skoczyło na 3 sekundy na dziesiątkę. To jest trochę trudne. Znaczy nie chcę być cieniasem, ale... No wiecie jak to jest. Ci, co się mają słabe nerwy. Znaczy nie nerwy, tylko po prostu się boją horrorów. Znaczy ja się nie boję, ale... No to jest naprawdę już paranormalne. Wyżej było od paranormalnego nawet. Temperatura jest ok. Kadzidła. Dowiedz się, z jakim duchem mam do czynienia. Umożliw duchowi atak za pomocą krucyfiksu. Dobra. George Miller. Kurde. Teraz nie wiem, czy próbować, bo nie wiem, czy mikrofon działa. Ale powinien działać. Pod V mam gadanie, pod B mam to, dobra. Oj, trochę go wkurzę, ale bym musiał...
To? Czyż tu widzicie? Ten duży pasek dziesiątki? Czy to jest poniżej? No teraz nie wiem, bo chyba to jest 10. Teraz. Dobra, teraz jest 0, bo widzę tutaj. Tutaj o, widzę. Teraz jest 0. Oj, obawiam się. Dobra, nie wiem. Nie chcę być cieniasem, ale muszę to niestety zrobić. Jak mam tu Banshee'ego, to Banshee. I ewidentnie musi być to... Znaczy nie musi być. To jest kuź. Oj, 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 o nie, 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 dobra, nie, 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 ja tam nie wchodzę. Nawet jak to będzie demon, to... Ten, właśnie, a demon co ma? Właśnie, demon, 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 panie demonku. Co pan ma? Demon jest jeden z najgorszych duchów, jakie może spotkać. Wiemy, że atakuje bez powodu. <gasps> Chyba wiem kto. Bez powodu. Bez powodu atakuje. A mnie tam nie ma i on też bez powodu atakuje. I gdy byłem, ja go nie wkurzałem i on i tak mnie atakował. Czy myślicie, że to był demon? Bo skoro on teraz takie, widzicie, co on teraz daje aktywność. Aktywność wzrasta, obniża, wzrasta, podnosi się po prostu. Obniża i podnosi. Cieniasem nie chcę być, ale musi, znaczy nie, nie musi, ale może być demon. Jak to będzie demon, to spoko. Jak nie demon, to nie wiem, jak to mogło być. Sprawdźmy. Dżin! Uuu, a jednak dżin! Ojajaj. Ale nie wiem. Ale czemu dżin? Czemu akurat dżin? Co ma dżin takiego wspólnego z dużą aktywnością? Co ma wspólnego z aktywnością? Że taką, że bez powodu on atakuje. Nie no, ale wiem, że zostawicie łapkę w górę, gdy trafię do kosza, ok? 3, 4. Aj. Ale i tak zostawcie łapeczkę w górę. Znaczy nie musicie, jak wam się podoba. Jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Teraz jak trafię, to subskrypcję, bo dobijam, robimy 10 tysięcy. Subskrypcja, aj. Dobra, do 3 razy będzie sztuczka, czyli sztuka. Spróbujmy, bo nieraz mi się udało. Do 6 razy sztuka.
Piłka. Dobra. I ostatni. Do sześciu razy sztuka. Jeden przycisk. Jest, trafiłem. To więc zostawiacie subskrypcję pod tym odcinkiem. Spróbujmy wbić te 10 tysięcy lub 100 subskrypcji. Nie wymaga na pierwszy początek. Gdy będziemy mieli już na przykład 100 tysięcy dobijemy, to wtedy zrobię coś dla Was. Nie wiem, nagram live'a. Mojego pierwszego live'a na YouTube. To więc papa i czekajcie na kolejny odcinek z tej gry za tydzień. <laughs> Za tydzień odcinek, bo muszę się przygotować i to nieźle, na te demony i te dżiny. To więc cześć.